Kościół przy parku szpitala Dziekanka ma wkrótce zostać poddany kolejnej renowacji. Remont, na który właśnie pozyskano dość spore dofinansowanie, ma się przyczynić do usunięcia w jego wnętrzu kilku kolejnych istotnych uszkodzeń.
Wyjątkowy obiekt sakralny, obiekt sakralny, który powstał pod koniec dziewiętnastego wieku, powstał jako kaplica, kaplica dwuwyznaniowa. E, widzimy tu dwa prezbiteria, jak jesteśmy w tym kościele. Od początku funkcjonował ten obiekt jako kościół, jako kaplica z jednej strony rzymskokatolicka, z drugiej strony ewangelicka. E, dlatego wyjątkowość tego miejsca. Obiekt od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego wpisany do rejestru zabytków przez Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, co też podkreśla rangę i ważność tego kościoła. Z czasem, bo rzeczywiście z czasem on stał się kościołem, kiedy zwiększała się liczba mieszkańców miasta Gniezna. Widać, że kościół jest w bardzo złym stanie technicznym, bo w tym wieku już przeżył dwa pożary, przeżył kradzież i na dzień dzisiejszy przez inspektora nadzoru budowlanego jest on wyłączony z użytkowania. Parafia od wielu lat prowadzi starania, żeby wyremontować ten kościół i z powrotem oddać go również i wiernym. Jednym z elementów będzie to, co teraz zrobimy za chwilę, to znaczy podpisanie umowy dotacyjnej. Jest to umowa, w której miasto Gniezno jest takim trochę pośrednikiem, ponieważ dziewięćdziesiąt osiem procent środków tej dotacji to są środki pochodzące z Rządowego Funduszu Polski Ład. W ramach tych środków, które zostaną przekazane do parafii Błogosławionego Kozala, będą wykonane prace konserwatorskie związane z tynkami tego kościoła oraz z posadzką. Planowane zakończenie prac to maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Łącznie z Polskiego Ładu parafia pozyskała czterysta dziewięćdziesiąt osiem tysięcy złotych i zagwarantowano środki własne w wysokości około dziesięć tysięcy. Po remoncie, który zaplanowano, trzeba będzie jeszcze kolejnego, by otworzyć wnętrza kościoła.
Na pewno będzie to jakiś krok, może nie milowy, ale duży krok do przodu, żeby można było ten kościół oddać do użytkowania dla wiernych. Z tych pieniędzy, które udało nam się otrzymać, pozyskać z dotacji, będą, są zaplanowane tynki i podłoga. Po to, żeby już ten etap zakończyć, ze względu na to, że górę już udało nam się wcześniej zakończyć. Jak to zrobimy, to jak Państwo zobaczycie, wymaga tutaj cały chór, jeszcze remontu i oczywiście te słupy piękne, drewniane wymagają odnowienia. Gdy to zrobimy, to jeszcze okna i dopiero wtedy Tak myślę, będziemy ubiegać się o to, aby budynek został przywrócony do użytkowania, ale bez tych prac związanych z oknami i ze stolarką, no, no nie da rady otworzyć budynku.
Dziś nie wiadomo, kiedy w kościele można będzie odprawić mszę świętą.
Ławki zostały w dużej mierze, kiedy dach uległ zniszczeniu, zawaleniu, ławki w dużej mierze zostały też zniszczone. Będą podlegały renowacji po uzgodnieniu z, pa, z panią konserwator. To samo dotyczy całego sprzętu, ale taką mam nadzieję, że, że pani konserwator też z tym się zgodzi, że to będzie mogło postępować te prace konserwatorskie nad tymi ławkami, ołtarzem i tak dalej, ale my już będziemy mogli tutaj funkcjonować w takim sensie, żeby otworzyć budynek czy dla pacjentów, czy też dla mieszkańców Gniezna, bo mamy nadzieję też taką, że gdy się budynek otworzy, to on już zacznie tętnić swoim życiem. I myślę, że łatwiej też będzie w jakiś sposób pozyskiwać dalsze środki na te prace konserwatorskie, zabytkowe. Chciałbym, aby to było jak najszybciej, ale na pewno w, do maja dwa tysiące dwudziestego piątego nie uda nam się tego zrobić, chyba żeby znalazł się jakiś darczyńca i pomógł nam e, zrobić wszystko, aby te drewniane elementy tutaj zrekonstruować. Więc myślę tutaj właśnie o chórze, czy też o tych dwóch słupach.
Wiadomo, że wymiana okien to koszt około czterystu tysięcy złotych. Inne niezbędne inwestycje, jak remont filarów i chóru, to koszt na razie nieoszacowany.